Witam wszystkich, FizjoKris. Dzisiaj staw kolanowy. Kolejny duży staw w organizmie człowieka. Często boli, nie wiesz, co masz zrobić. Pokażę Ci za chwilę. Pokażę Ci proste ćwiczenia, które pozwolą Ci powrócić z funkcją właśnie w tym stawie, a także wzmocnić mięśnie, wzmocnić stabilizację, która jest bardzo ważna właśnie dla tego stawu, więc zapraszam. Siadasz wygodnie na macie, ruch polega na uniesieniu wyprostowanej kończyny w górę. Pamiętaj, palce zadarte do siebie i ruch polega na płynnym uniesieniu nogi w górę. Wykonaj od 8 do 10 powtórzeń na tą stronę, następnie zmiana druga strona, możesz wykonać dwie serie tego ćwiczenia. Podłóż roller pod kolano i ruch polega na wyprostowaniu stawu kolanowego. Pamiętaj, mięsień czworogłowy mocno napięty, mocno spinasz nogę. Wykonaj 8 z 5 na jedną stronę, następnie zmiana, druga strona też 8 z 5. Leżenie na plecach, kolana i biodra zgięte, ruch, unoszenie bioder w górę. Przy jednoczesnym wyprostowaniu stawu kolanowego wykonaj około 10 powtórzeń na tą stronę, następnie zmiana, druga strona. Przechodzimy do leżenia na brzuchu, łapiemy stopę i przyciągamy piętę do pośladka. Staramy się rozciągnąć mięsień czworogłowy uda, który bardzo często jest przykurczony. Wykonaj około 10 przyciągnięć do pośladka z chwilowym przytrzymaniem i następnie zmień drugą stronę, też około 10 powtórzeń. Ćwiczenia w pozycji stojącej. Roller służy jako przeszkoda. Wykonujesz wykrok, noga idzie poza roller. Następnie przenosisz ciężar ciała, cały czas stabilizujesz kolano, stabilizujesz pozycję. Wykonaj około 5 przejść z tej strony. Nie spiesz się, wykonuj powoli. Następnie zmiana, druga strona. Teraz noga wykroczna zostaje z przodu i ruch polega na zejściu tułowia w dół z jednoczesnym zgięciem kolana. Nie spiesz się, cały czas stabilizuj pozycję. Kolano idzie wprost, nie ucieka w lewo ani w prawo. Wykonuj około 8 zejść w dół, następnie zmiana, druga strona też 8 powtórzeń. Teraz ustawiasz się bokiem do rollera. Ruch polega na przeniesieniu stopy poza roller i delikatnym przeniesieniu ciężaru ciała, w tym przypadku w prawą stronę. Stabilizuj pozycję, wykonaj około 8 przejść, następnie zmiana i podobnie 8 przejść na drugą stronę.
Teraz wykonuj powolne przejścia w przód i w tył poza roller. Staraj się cały czas stabilizować kolana, stabilizować ruch. Kontroluj cały czas kolana w momencie przejścia w przód i przejścia w tył. Teraz utrudnimy przejście, przysiad i wracasz w tył. Przejście, przysiad, cały czas kontrola ruchu. Wykonaj około 8 przysiadów. Cały czas tułów wyprostowany, bez garbienia się. Teraz ćwiczenie polega na przeskoku poza roller. Cały czas stabilizujesz pozycję, plecy wyprostowane. W momencie lądowania kolana proste, nie uciekają do środka ani na zewnątrz. Cały czas Ty kontrolujesz pozycję. Postaraj się wykonać około 5-6 przeskoków, zrób chwilę przerwy. W drugiej serii też około 5-6 przeskoków. Ja w moich ćwiczeniach posłużyłem się rollerem. Jeśli nie masz czegoś takiego, zwiń sobie koc w rulon bądź ręcznik, posłuży za to samo. Jak widziałeś, proste ćwiczenia, nawet psy chciały się dołączyć, może też mają coś z kolanami, ale jeśli boli Cię kolano, ból sam nie ustąpi. Musisz wziąć się za to, wzmocnić swoje mięśnie, zwiększyć stabilizację i poczuć się pewniej z tym kolanem, które po tych ćwiczeniach przestanie Cię boleć. Wykonuj to systematycznie, zwiększaj intensywność, za każdym razem staraj się wykonać troszkę więcej powtórzeń, a na pewno zobaczysz poprawę. Pozdrawiam Cię, FizjoKris, do zobaczenia kolejny raz.